Jedno zdobyte doświadczenie jest ważniejsze od zapamiętanych 7 życiowych zasad. Tym kierujemy się, pracując z młodzieżą, z dorosłymi w tym pięknym miejscu, jakim jest Ojców. Nasza fundacja Archezja od wielu lat prowadzi zajęcia plenerowe w takim charakterze przygody, wspólnej wyprawy. W wielu bajkach bohater wyrusza w podróż, wyrusza w drogę. Zwykle jest to podróż po złote runo, po szczęście. Czasami królewicz zdobywał żonę w ten sposób. My podobnie zapraszamy wszystkich na podróż przez Dolinę Prądnika, przez czas, ale też podróż taką troszkę filozoficzną w głąb siebie.
Być może w tym miejscu kiedyś wędrowały dinozaury, nawet na pewno. A jednocześnie też w tym samym czasie ktoś budował tu zamek, a teraz chodzą tu ludzie ze smartfonami. To jest to samo miejsce w przestrzeni, tylko czas się zmienił. Myślę, że Pan Bóg widzi to zupełnie inaczej, może w innym kontekście.
Następnie zapraszamy uczestników zajęć jeszcze głębiej w otchłanie czasu. Tutaj mam taką uwagę, gdybyście Państwo mieli kiedykolwiek okazję być na naszych zajęciach, to bardzo proszę wyłączcie telefony, bo kiedy cofamy się w czasie, na przełomie wieków następują takie tąpnięcia i procesory tego nie wytrzymują. Także wasz niewyłączony telefon po powrocie nie będzie się nadawał do użytku. Uczestnicy zajęć otwierają oczy na świat. Świat, który jest światem pierwotnym. Ptaki, wiatr, żadnych samochodów, żadnej sztucznej inteligencji. Piękny, naturalny świat. Wędrujemy w głąb czasu. W średniowieczu jesteśmy na zamku w Ojcowie. Tam zastanawiamy się nad zakresem podejmowanych decyzji. Król miał inną decyzję, rycerz inną, sługa jeszcze inną. Zastanawiamy się na zamku, jak to jest z posiadaniem autorytetu. Następnie dość szybko przechodzimy w czasy biblijne. W czasie naszych wypraw, wypraw niezwykle symbolicznych, omawiamy tą symbolikę drogi, podróży, symbolikę sumienia, symbolikę znaków zostawionych dla nas przez poprzednie pokolenia.
W miejscu, gdzie nie ma szlaków, trzeba się posłużyć sumieniem. Czy Państwo macie sumienie? A ktoś by chciał dostać? Zwracamy uwagę na różnicę pomiędzy kompasem, sumieniem, który pokazuje kierunek, w którym mamy podążać, a GPS-em, który mówi skręć w prawo, nie kombinuj, skręć w lewo. Kwestia wolności, odpowiedzialności. Wprowadzamy też symbol barierek. Barierki są jak napomnienia rodziców. Ta barierka na przykład może być napomnieniem wracaj przed 22 do domu.
I tak rozmawiając, zastanawiając się nad czasami ważnymi życiowo sprawami, docieramy do czasów biblijnych i spotykamy na swojej drodze biblijnego Jonasza. A co jest główną przyczyną kłopotów młodzieży, dorosłych? Praprzyczyną wielu ryzykownych zachowań jest pustka egzystencjalna, która pojawia się w sercach ludzi. Pustka egzystencjalna, czyli takie dojmujące poczucie nudy, braku sensu życia, braku poczucia sensu w ogóle. Zaczyna się od tego, kiedy młody człowiek stawia sobie pytanie, co ja dostanę od życia? Co ja z tego będę miał? To pierwszy krok do pustki egzystencjalnej. Pytanie powinno brzmieć, co ja mogę zaproponować mojemu życiu, co ja mogę zaproponować światu. Wtedy w sercu pojawia się poczucie sensu, spełnienia i powoli zbliżamy się do odkrycia tego jedynego, niepowtarzalnego sensu naszego życia. Udział w naszych zajęciach powoduje wzrost refleksyjności, a to chroni przed pustką egzystencjalną.
Cofamy czas do momentu, kiedy ani jednego człowieka nie było na ziemi. Ten moment spotyka nas koło jaskini ciemnej. I tutaj oczywiście oprócz podziwiania miejsca i historycznej wizji tego miejsca, zastanawiamy się, jak to mogło być, że Neandertalczyk pojawił się, wyewoluował, że jak to było, że stał się człowiekiem.
Autorem tej jaskini jest woda, która wpływała kiedyś tym otworem, którym wchodziliśmy i wypełniała całą jaskinię. Woda nie tylko stworzyła jaskinię, ale też cały czas ją tworzy. Ten deszcz, który pada na zewnątrz, z dużym opóźnieniem przechodzi przez glebę, przez skałę, żeby w końcu zawisnąć u stropu w postaci takiej kropli. 1 centymetr takiego stalaktytu rośnie 250 lat. Pierwsi turyści, którzy zaczynali zwiedzać jaskinię i wchodząc tutaj, chcieli zabrać ze sobą jakąś pamiątkę. Więc niewiele myśląc, zrywali stalaktyty. Tu będziemy się przypatrywać tej naszej odpowiedzialności za środowisko. Jedną nieprzemyślaną decyzją jesteśmy w stanie nie tylko zniszczyć dzieło życia drugiego człowieka, ale też zniszczyć setki tysięcy lat pracy natury.
Jaskinia ciemna, wchodzimy do niej bez światła. To doświadczenie trudne, doświadczenie życiowego kryzysu. Po jaskini ciemnej następuje źródło miłości. Jak powiedział pewien teolog, nie można dojść do źródła miłości bez doświadczenia jaskini ciemnej. Stoimy przy źródełku miłości i to jest też miejsce, w którym warto pokazać, że miłość jest największym sensem życia każdego człowieka. Budujemy cywilizację od nowa. Rozpalamy ogień, budujemy dom i podejmujemy decyzję. Decyzja to jak strzał z łuku. Umiejętność podejmowania decyzji to tak naprawdę umiejętność dobrego, sensownego życia. Bo na tym polega życie, na odpowiedzialności, na podejmowaniu niezawisłych decyzji i braniu za nie odpowiedzialności. Dobra decyzja skutkuje pożywieniem. Jak uczestnik trafia strzałą z łuku, otrzymuje posiłek. Tak jak w życiu. Jak podejmiesz dobrą decyzję, to przychodzi nagroda. Może nie od razu, ale ona się na pewno pojawi.
Zajęcia są mocno oddziaływującym programem profilaktycznym, a jednocześnie wspaniałą wyprawą, wycieczką, wspólnym spędzeniem dnia. I tak, strzelając z łuku, wędrując przez piękny Ojców, oglądając niepowtarzalne drzewa, liście, kamyczki, ślimaki, nietoperze, uczestnicy zaczynają zwiększać swoją refleksyjność. A refleksyjność to początek do rozwoju duchowego. Zapraszam bardzo serdecznie na zajęcia Osada Praojców w Archezji, w Ojcowie.